Dzień dobry, dzień dobry kochani, witajcie w nowym vlogu w ten no już taki niezbyt piękny poranek. Co prawda to słoneczko oświeciło, ale z rana sobie popadało, bo jak widzieliście była tęcza i to przepiękna. I chyba jeszcze nigdy z rana tęczy nie widziałam, także naprawdę fajny widok, ale jak patrzyłam w pogodę, to ochłodziło się. Jest dziewięć stopni na plusie i czuć właśnie, że jest taki chłodek. Pierwotnie miała ta pogoda być w ogóle inna, miał cały weekend padać, ale teraz się zmieniło, że ma tak około od południa być słonecznie. Co prawda gdzieś ten deszcz tam ma się pojawiać, aczkolwiek mam nadzieję, że go jednak nie będzie, bo mam w planach iść z dzieciakami na chwilę na centrum po świeże kwiaty, może jakieś warzywa, bo owoców jeszcze mamy ponad stan, także kupić jakieś warzywa. Później podejść jeszcze może do parku, na zwierzątka, na plac zabaw, tak żeby ten czas jednak spędzić aktywnie. Także taki jest plan na dzień dzisiejszy. No a teraz biorę się za ogarnianie, jedzenie śniadania. No i zapraszam Was na spędzenie tego czasu razem z nami. I moi drodzy, tak się prezentuje nasze dzisiejsze śniadanko. Mamy tutaj kiełbaskę na gorąco z jajeczkiem i do tego talerz z ogórkiem, pomidorem, rybką i mozzarellą. No i oczywiście do tego kawka i dzieciaki herbatkę, także idziemy jeść. My już po śniadanku, także biorę się teraz za ogarnięcie tutaj kanapy, bo dzieciaki już zdążyły mi w międzyczasie zrobić oczywiście swój porządeczek, ale wyszło też przepiękne słoneczko, o, będziecie to widzieć. E, także no, proszę bardzo, jak pięknie świeci. Tak więc no, trzeba z tej pogody pokorzystać, e, ile po prostu wlezie. Także ogarniamy się i lecimy.
W ogóle zobaczcie, jak wygląda moja poduszka z kanapy, którą wczoraj postanowił udekorować Szymon na kolor czerwony pigmentem, który znalazł nie wiem gdzie, ale to był pigment <laughs> mojego męża. No i tak, poduszki niestety nie udało się uratować, próbowałam ją czyścić, ale no mm, niestety wygląda jak wygląda. Tutaj poszewki z poduszek też wszystko pościągane już, jest tutaj wszystko wyprane, także myślę, że na spokojnie uda się to dzisiaj ogarnąć. Koc tak samo, tu było wszystko, słuchajcie, wysypane, podłoga była czerwona. Łącznie z Szymonem, no po prostu jak ja to zobaczyłam, to brak było mi słów, naprawdę. Także jeżeli macie jakąś dobrą radę, jak wyczyścić właśnie tą poduszkę, chociaż w jakimś stopniu, to dajcie mi koniecznie znać. I my już jesteśmy w drodze i powiem Wam, że jest naprawdę przyjemnie. Pomimo tego, że tam w oddali widać gdzieś jakieś ciemne chmury, więc mam nadzieję, że nie będzie tylko padać, to naprawdę jest super. Co prawda, jak widzicie, mam kurtkę, chłopaki tak samo, no ale to w razie by właśnie padało, to jak to mówią, lepiej nosić niż się prosić. No ale jednak mam nadzieję, że ta pogoda się utrzyma. Powiem Wam, że poczułam się tak, jakby wiosna miała przyjść. Zobaczcie na to, jaką mamy przepiękną chmurę. Z jednej strony chmura, z drugiej strony słoneczko. I moi drodzy, wróciliśmy przed chwilką do domu i niestety z przykrością stwierdzam, że mój plan z wyjściem do centrum parku i na plac zabaw jest nieaktualny ze względu na pogodę, bo jak przed chwilką widzieliście, co chwilę jest niebo granatowe i tak zdążyliśmy zajść do sklepu, weszliśmy do Aldika, zaczęło padać, zrobiliśmy zakupy, weszliśmy do Jumbo, zrobiliśmy tam zakupy, wracając do domu znowu było oberwanie chmury, więc przez całą drogę sobie padało, co prawda no nie Bóg wie jak mocno, ale jednak i tak jest co parę minut. Co prawda na dworze jest naprawdę przyjemnie, no ale wiecie, jaki jest sens iść na plac zabaw czy do parku, jak co chwilę pada jakaś tam mrzawka, taka mocniejsza mrzawka, więc no y, jednak nie chcę, żebyśmy byli chorzy, ale żeśmy zrobili takie troszkę większe zakupy, poszliśmy po dwie rzeczy, a wróciliśmy z dwoma siatkami. Tak. No i zaczniemy sobie tutaj od pierwszej siatki, w której są prawie same kartony. I pierwsze, co ja tutaj mam, to jest taki miks warzyw na zupkę. Dawno u nas zupy nie było. Dalej kupiłam dwa opakowania, a dwa opakowania, dwie buteleczki tego małego picia, w sensie tej małej wody.
Kartonik mleka. Karton soku. I słuchajcie, ostatnio y, te soki pijemy i powiem Wam, że mi bardzo posmakowały.
Jako
Niby są w promocji, ale ja tego na Paragonie nie widzę. No ale tak czy inaczej, to te soczki są bardzo dobre. Yy, drugi sok. I słuchajcie, ja nie wiem, czym on się tak naprawdę różni. Są dwa te same smaki, tylko nie wiem, czy to jest, ten jest jakiś, no ale ten też jest light, więc kolorystyką i czym więcej, nie mam pojęcia. Jeśli wiecie, to dajcie mi znać. Ale właśnie wzięliśmy takie dwa soki. Do tego oczywiście moje ukochane mleko waniliowe. Słuchajcie, tak się nauczyłam z nim kawę pić, że z normalnym już nie bardzo smakuje. I szaleństwo wzięłam, słuchajcie, trzy razy pizzę, bo są trzy za sześć i wzięłam jedną e, taką, drugą taką i trzecia taka. Do tego jeszcze dwa razy Chocomel, bo był w promocji. Yy, I banany. I to są całe zakupy z Jumbo. Yy, teraz wyciągniemy sobie z wózka reklamówkę z Aldika. Dobra, mam już tutaj reklamówkę z Aldika. Lodówkę, lodówkę.
To, to.
I w Aldiku wzięłam jajeczka. To nie jest lodówka, halo.
To jest lodówka.
Dobra, jestem, musiałam to sama spakować, bo inaczej nie do rady. No i przechodząc sobie do Aldika, no to właśnie kupiłam y, takie ciastka. Mój mąż ostatnio kupił i tak zaczęłam jeść. One są cynamonowe, są przepyszne i to jak one pachną, to oho. Tutaj są cztery sztuki, one są właśnie takie duże, także y, wzięłam ponownie do tego salami, jak to mój mąż mówi, y, oślapałka. <laughs> Tak. Bita śmietana, na którą Antek po prostu czeka z niecierpliwością.
Jest.
Cztery bułeczki.
A ja
Mm, do tego dwa razy taki serek. Yy, Boże, nie wieloowocowy, tylko... Yy,
Mama.
Jezus, no, no po prostu serek, tak?
Mama,
Zaraz. Yy, Filadelfia. Słuchajcie, tak mi posmakował ten serek z Filadelfii z dodatkiem właśnie czosnku i warzyw. Warzyw, no, no warzyw, no warzywa to są, yy, że kupiłam ponownie kiełbaska, dwa razy znowu taki serek waniliowy yy, a la, Jezus, patrzcie, brakuje mi słów dzisiaj, no ale wiecie o co chodzi, takie właśnie ser, takie o, puddingi deserowe, o. No i jeszcze właśnie drugi tutaj ten yy, wieloowocowy.
Kinder czekolada, oczywiście. I ostatnie rzeczy. Szymciu, zostaw. To jest, słuchajcie, dwa razy, o Jezus, tiramisu, które swoją drogą jest przepyszne. Także to są całe nasze zakupy. Ja to teraz chowam. Nie wiem, co będę robić, ale muszę coś wymyślić i szczerze powiedziawszy, że mm, nic mi się nie chce, więc chyba będę miała dzisiaj dzień lenia, po prostu. No i słuchajcie, z racji tego, że ta pogoda no niestety jest jaka jest, na dwór nie pójdziemy na pewno, to stwierdziłam, dobrze, że skoro moje dzieciaki się na spokojnie tutaj bawią, to ja sobie wykorzystam ten czas i obejrzę Emily w Paryżu. Jest czwarty sezon, ja Wam to chyba mówiłam jakiś czas temu. Yy, I ja jestem aktualnie na siódmym odcinku, który zaczęłam oglądać wczoraj. Ogólnie odcinków jest dziesięć, więc yy, myślę, że dzisiaj go skończę. I zacznę sobie oglądać. Tutaj mi się wyświetliła jakaś nowość, Miłość jest ślepa, Wielka Brytania. Także może mm, później zobaczymy sobie właśnie to drugie. Yy, no a jak na razie biorę się za tą Emily. Powiem Wam, że też dobrze. Okej, powiem Wam, że też mieliśmy taki moment, że myślałam, że zaczniemy, ale na szczęście ten kryzys przeszedł, więc ja się z tego bardzo cieszę, no bo później dzieciaki na spokojnie mi wieczorem pójdą do spania, a nie będą, mm, wiecie, <laughs> buszować po nocach. Także idziemy oglądać.
Niam, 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 niam. Niam, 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 niam. Am, niam, niam, niam.
<laughs> I serial, słuchajcie, skończony, ale będzie piąty sezon, także na maksa się cieszę i już nie mogę się doczekać. Ale chciałam Wam jeszcze pokazać jedną paczuszkę, która przyszła do mnie co prawda wczoraj. Ja tak troszkę o niej zapomniałam, teraz mi się wspomniało, także mam ją już tutaj naszykowaną przy sobie, więc już Wam pokazuję, co ja mam tutaj fajnego. No to dobra, otwieramy. Paczka jest z firmy U G G, czyli z tych ich słynnych butów, ale uwaga, to nie są buty, jeszcze nie tym razem. Zamówienie zrobiłam na ich głównej stronie. O Jezus, ile papieru. <laughs> Słuchajcie, mega się jaram. Długo się nad tym zastanawiałam, ale w końcu mówię, nie no, muszę zamówić. I pierwsze, co ja tutaj mam, to są, słuchajcie, skarpeteczki takie w kolorze śmietankowo mm, szarym.
Proszę bardzo, takie skarpeteczki. I ja mam tutaj rozmiar, jaki ja mam tutaj, słuchajcie, rozmiar? trzydzieści osiem, ale czy tu jest jak-, jakoś inaczej ten rozmiar podany? Nie wiem, czy to jest ich cała rozmiarówka. Jeśli tak, to mam taki właśnie rozmiar i słuchajcie, są mega przyjemne w dotyku. Zobaczymy, jakie będą e, przy noszeniu, ale właśnie pierwsza rzecz to są e, skarpetki, a ta główna już Wam tutaj pokazuję. To jest, słuchajcie, przepiękna. Jak ja ją zobaczyłam, to mówię, nie no, muszę ją mieć. I powiedziałam, że jeżeli będzie na mnie dobra, to zamówię sobie jeszcze w innym kolorze. Jest to, słuchajcie, taka przepiękna w kolorze śmietankowym. A, bluza! <laughs> Słuchajcie, jest świetna, zobaczcie. Ten napis taki mięciusi. Od spodu mamy mm, polar. I ja mam tutaj rozmiar, ja mam tutaj, słuchajcie, rozmiar y, X S, proszę bardzo. I właśnie na ich głównej stronie możecie dostać się w czterech wersjach kolorystycznych, chociaż y, ta, jak ją zamawiałam, to już była taka końcówka, y, że za chwilę może zniknąć, więc może być już dostępna w trzech wersjach kolorystycznych. Y, I jeszcze jedna mi się podoba, właśnie szara, także może się na nią właśnie skuszę, mm, ale przymierzmy sobie tą, żeby zobaczyć, jak ja w niej wyglądam. No i dobra, mamy to. Tak się prezentuje bluza na mnie. Słuchajcie, jest po prostu świetna, jest tak mięciutka, tak przyjemna. Do tego yy, nie jest taka, wiecie, jak niektóre te, co mają polar od spodu, one są takie cienkie bardziej, a ta jest faktycznie taka grubsza. Na okres teraz jesienno-zimowy jak najbardziej, nawet myślę, że na wiosnę sprawdzi się, słuchajcie, idealnie. I tak pomyślałam, że może fajnie współgrać z tym moim futerkiem na takie chłodniejsze dni, także od razu sobie to przymierzymy i słuchajcie, mi się już ten efekt podoba. <laughs> Zobaczcie, no. Wiadomo, że inne spodnie do jeansów, do krótkich spodenek, ale do tych leginsów też fajnie wygląda. Także, no słuchajcie, co myślicie? Ja jestem no naprawdę na maksa zadowolona. Jeśli chodzi o koszt tej bluzy, to ona kosztowała siedemdziesiąt euro. Normalnie możecie ją na innych stronach y, znaleźć też za stówkę. Y, jeśli chodzi o skarpetki, to chyba dyszkę, jakoś tak. Także no myślę, że naprawdę warto, bo efekt jest super.
Także tak prezentuje się bluza, mi się naprawdę ona bardzo podoba i zastanawiam się właśnie, czy nie zamówić sobie jeszcze tego koloru szaro-różowego, w sensie z tym różowym napisem tutaj. Tak jak mówiłam, ona była dostępna w czterech kolorach, ale jak ja tą zamawiałam, no to już była tak, wiecie, na wyczerpaniu, więc myślę, że teraz są dostępne trzy kolory, jest czarna, właśnie ta szara i jeszcze jeden, ale kurczę, nie pamiętam jak, ja nie chcę Was wprowadzać w błąd. Także jeśli jesteście zainteresowani, to yy, zapraszam Was na stronę oficjalną U G G. Ale możecie też znaleźć, Misiek, ale możecie też znaleźć oczywiście wpisując sobie po prostu bluza U G G, one Wam wyskoczą, bo są jeszcze te z kapturami, ale te gdzieś jakoś do mnie za bardzo nie przemawiały, natomiast ta mi się naprawdę bardzo podoba. I powiem Wam, że nawet nie wiem, czy jakbym nie zamawiała tej drugiej, to nie zamówiłabym rozmiaru X X S, bo jeszcze chyba był dostępny. Ale no to zobaczę, jak mi się ta będzie nosić, czy po praniu będzie wszystko w porządku, mam nadzieję, że tak. Ja wiem, że dla jednych ta cena to jest wygórowana, no ale płacąc, no mówię, te siedemdziesiąt euro, a stówkę, no to mamy jednak trzy dyszki różnicy, więc to jest dużo. A no, mówię, ja jestem naprawdę z niej zadowolona, także ja też czekam na Wasze opinie. Co Wy o niej myślicie, czy Wam się podoba, czy też nie, a ja teraz lecę. No i słuchajcie, sytuacja wygląda tak, że ogarnęłam sobie jeszcze w międzyczasie po raz kolejny mieszkanie, bo chłopaki mi standardowo zrobili swój porządek. Teraz y, będziemy jeść pizzę, bo nam się właśnie upiekła. Y, I muszę poszukać dla Szymona Cysia, bo słuchajcie, gdzieś go, nie wiem, przehandlował. Nie mam pojęcia, gdzie jest. Szukam i nie mogę nigdzie znaleźć, więc no będę musiała chyba kogoś poprosić, żeby mi po prostu podszedł do sklepu, bo z chłopakami już nie pójdę, bo są wykąpani. Yy, I żeby kupił. Ja wiem, że ktoś może mi teraz powiedzieć, Boże, Szymon dwa i pół roku jeszcze cycusia. Tak, słuchajcie, on na noc jeszcze ma normalnie cycusia, yy, więc myślę, że to niektóre matki mnie zrozumieją. Tak więc tak to yy, u nas wygląda właśnie. No a my się teraz bierzemy za jedzoneczko. Dzień dobry, dzień dobry moi kochani, witajcie w dniu kolejnym, w ten co prawda słoneczny, ale zarazem chłodny poranek. Jest godzina dziesiąta i jest osiem stopni na plusie. Natomiast rano, jak puszczałam pieski o godzinie ósmej na ogródek, żeby się poszły załatwić, to było tylko pięć. Więc no już coraz bardziej czuć ten chłodek. No z drugiej strony nie ma się co dziwić, bo praktycznie mamy październik na karku, więc to jest tak jakby normalne. Ale na dzisiaj zapowiadają pięknie, ale na dzisiaj zapowiadają y, lepszą pogodę niż wczoraj. Przede wszystkim ma nie być deszczu, tylko ma być bardziej słonecznie, więc mam nadzieję, że tak też będzie. Y, no bo chciałabym jednak z dzieciakami iść do tego parku, na plac zabaw, po prostu pokorzystać z tej pogody, póki jeszcze jest. Y, no a teraz y, idę się przebrać z piżamki, bo jesteśmy już po śniadaniu. Przed chwilką skończyłam ogarniać mieszkanie. Muszę jeszcze podszykować troszeczkę pod obiad.
Ogarnąć tutaj y, zlew. No i to jak na tą chwilę tyle. Także zapraszam Was na spędzenie kolejnego dnia razem z nami. I ja, moi drodzy, jestem już gotowa. Założyłam sobie tą nową bluzę. Do tego mam czarne dżinsy z Zary. Wyprostowałam sobie też włosy, zrobiłam delikatny makijaż. No i tak to wszystko razem wygląda. Także czekam tylko, aż chłopaki posprzątają swój porządeczek i lecimy.
Mama!
My już, moi drodzy, z powrotem w domu i słuchajcie, wróciliśmy wszyscy z mokrymi skarpetkami. Szymon najbardziej, Antoś najmniej, mama po środku. No ale jakby nie patrzeć, no była tam trawa, więc chodziliśmy też po niej. Natomiast Szymon postanowił, że sprawdzi sobie, czy mu się naleje woda do bucika i włożył połowę, wiecie, tak paluszki, zatopił właśnie w kałuży, po czym szybciutko wziął i mama mokro, a ja się zaczęłam się, mówię, kurczę, no rybki pływają, tak? Więc jak on tylko poczuł, że ma mokro w tym bucie, to od razu, wiecie, zawija się do domu. Więc no też nie chciałam przeciągać, także no wróciliśmy, ale taką godzinkę posiedzieliśmy, dzieciaki się pobawiły, jest naprawdę bardzo przyjemnie na dworze, także na spacer jak najbardziej. Bardzo dużo ludzi w ogóle później, po, znaczy później, jak żeśmy wracali, to po parku spacerowało, czy jeździli też na rowerach, a nawet jak widzieliście, łódki sobie pływały, czy tam, no statki nie, ale łódki. Także no ludzie korzystają z tej pogody. A my bierzemy się teraz za obiad. Dzieciaki stwierdziły, że znowu chcą pizzę, więc im zrobię na szybciutko pizzę. Mięsko mamy już naszykowane, więc jak wrócimy do domu, to myślę, że je dopiero wtedy zrobimy, bo idziemy na chwilę w gości. Wiecie, nie chcę, żeby dzieciaki, tak jak mówiłam wczoraj, poszły na drzemkę, więc muszę coś z nimi porobić. Także lecimy.
I obiad na szybko gotowy. Jak widzicie, ja z Szymonem mam pokrojone, Antoś stwierdził, że nie chce, także jemy i idziemy. I my już jesteśmy, kochani, w gościach. I moi drodzy, wróciliśmy przed chwilką do domu, no i oczywiście w drodze powrotnej musieliśmy zaliczyć plac zabaw, no bo jakby inaczej, ale nie posiedzieliśmy długo, bo chyba z dziesięć minut, bo słuchajcie, zrobiło się już tak chłodno, a jeszcze jak zobaczyłam taką dziążkę w krótkich spodenkach, to już w ogóle podziękowałam. Także chłopaki się jeszcze trochę pobawili, żeśmy się zawinęli. Teraz biorę się za robienie obiadu, kolacji, w sensie wstawię mięsko, zrobię jakąś surówkę i to będzie na tyle. Chłopaki siedzą, jedzą lody, bo inaczej nie było mowy, żeby szli w ogóle do domu. Także tak, ale za chwilę ich też ogarniam, bo Szymon już u znajomej pomalutku zaczął normalnie tam zasypiać, wiecie, ziewać, zacierać oczy, także myślę, że jeszcze za jakąś godzinkę i pójdzie do spania. Mnie tak samo jakieś spanie wzięło, nie wiem, czy od kawy, czy przez tą pogodę, nie mam pojęcia, ale też idę się ogarnąć i będziemy się pomalutku zbierać do spania. Także moi kochani, ja Wam bardzo serdecznie dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że żeście się nie zanudzili, no bo jakby nie patrzeć, no ten wczorajszy dzień miał wyglądać inaczej, a był na kanapie. No dzisiaj bardziej aktywnie, bo ta pogoda dopisała, więc no z tego bardzo się cieszę. Także naprawdę jeszcze raz bardzo serdecznie Wam dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że Was nie zanudziłam, no ale czasami takie dni się też zdarzają. Także dziękuję też za każdą łapeczkę, komentarz, a także subskrypcję. No i widzimy się już niedługo w nowym odcinku. Trzymajcie się, buziaczki. Pa, pa!